Cześć, witam Was serdecznie, Wojciech Nowakowski, Sport na Nowo. Witam na podsumowaniu wydarzeń z przedostatniej, trzynastej kolejki drugiej Ligi Żużlowej. Kolejki, w której pojawiły się takie wyniki, których się troszkę spodziewałem, trochę nie, ale tabela się pięknie ułożyła, ale to będzie na koniec, już chciałem zaspoilerować, ale przejdźmy sobie już do pierwszego meczu, meczu derbowego, pożegnanie sezonu w Pile. Polonia podejmowała P S Ż Poznań, przegrała trzydzieści dziewięć do pięćdziesięciu. Ja uważam, że to i tak był bardzo dobry występ Polonii, a złożyły się na niego, no znów, kolejne trójki Artura Mroczki, no i jedna jedynka, ale też jedno wykluczenie, jedno zero, czyli taki występ mocno w kratkę, ale dziesięć punktów, dwucyfrówka jest. Lars Skupień troszkę słabiej. No, upadek zero i później już nie wystartował, był zmieniany. Marcin Jędrzejewski zdobył punktów dziewięć z dwiema trójkami. Tomasz Horwat pięć punktów plus jeden i tu uwaga, pierwsza trójka to wiedzą ci, którzy to oglądali w telewizji, z wielką radością ją przyjął, ale pierwszy bonus Tomasza Horwata w tym sezonie. Ja wiem, że tutaj ważniejsza jest ta trójka niż, niż ten bonus w, w pierwszej serii, aczkolwiek mimo wszystko też tak przy sta- statystycznie warto to odnotować. No i Matic Iwacic, co ten człowiek ma do Poznania? No przecież on nas nęka, już nękał nas na, w cudzie nad Brdą w tym słynnym finale w Bydgoszczy. Teraz nas nękał jako zawodnik Polonii Piły. trzynaście punktów w sześciu startach. No i Kacper Makowski, Marcin Ogrodnik po punkcie zdobyli. Więcej zdobyli w sumie literek, wykluczeń i tutaj no jakby myślę, że to może bardziej temat na prawdę żużla, ale jakby ja rozumiem i zgadzam się z tym, że są rzeczy, których nie da się wytrenować na treningu, że mecze czy zawody, generalnie warunki takiej rywalizacji z, z rywalem są potrzebne, żeby się czegoś nauczyć, ale wcześniej trzeba się nauczyć jazdy. Tutaj przede wszystkim a propos Marcina Ogrodnika, jeżeli on wychodzi do wywiadu, już mniejsza tutaj o tę kwestię stricte medialno-wizerunkową, bo to jest młody chłopak i on się jeszcze z tą kamerą, z mikrofonem i, i z reporterami musi otrzaskać i tutaj nie o to mi chodzi, że nad wszystkie trzy pytania miał tę samą odpowiedź. Bardziej mi chodzi o treść tej odpowiedzi, że chce dojechać cało i zdrowo do mety i, i cały czas się uczy. No jakby cały czas się uczy. Myślę, że nawet Rune Holta mógłby powiedzieć, że cały czas się uczy, choćby jak startować. Ale I każdy tutaj się jeszcze cały czas uczy, bo się człowiek uczy całe życie. I ja nie mam do tego pretensji, tylko jeżeli on wyjeżdża z myślą, Jezu, ja chcę dojechać cało i zdrowo do mety, yy, udaje mu się cało i zdrowo ukończyć zawody z, z tym dojechaniem do mety, to było wręcz przeciwnie, yy, to ja się pytam, czy takim zawodnikom należy dawać licencję. Okej, ja rozumiem, że ta licencja uprawnia do tego, żeby jeździć yy, nie tylko w lidze, bo do tego, żeby jeździć w lidze, to trzeba mieć jeszcze szesnaście lat, i do tego, żeby, ale też do tego, żeby jeździć w D M P J-ach. W porządku. Może trzeba tutaj rozdzielić zresztą, ale według mnie to nawet nie chodzi o to, czy to są D M P J-y, czy, czy to jest liga. Według mnie tutaj jest kwestia tego, czy w ogóle ktoś taki powinien wyjeżdżać na tor w zawodach. Niech on się uczy, spoko. Można się uczyć bez licencji, no bo jakoś do tego egzaminu trzeba się nauczyć jeździć. Jak on zdał, jak w ogóle Kacper Makowski też trochę podobnie, ale jak w ogóle juniorzy w Polsce zdają licencję, jeśli później no wychodzi, że oni nie potrafią jeździć na własnym torze. To też jeszcze trzeba dodać. Ja pamiętam też, żeby nie było, że tutaj po pile jadę Grzegorza Stróżyka w P S Ż Poznań, który późno karierę zaczynał mm, i przez pół swojego sezonu w P S Ż kładł się w pierwszym łuku. No bo na tyle mu pozwali, pozwalały umiejętności dojechać do połowy pierwszego łuku. Kto mu wtedy dawał licencję, nie wiem. Okej, przez te pół sezonu nauczył się na tyle jeździć na żużlu, że później strzelił rekord toru. Chociaż prawdopodobnie chronometrażysta się wtedy mocno pomylił, aczkolwiek wyścig wygrał. No tutaj tego, tego, tego mu nikt nie odbierze już na pewno, więc i nikt tego nie podważy. Wszyscy się tam chwytaliśmy wtedy w Poznaniu za głowę. Natomiast no, czy na pewno w taki sposób chcemy produkować co, rubryczkę, tak? Słupki, ile licencji przyznano, bo nie produkujemy w ten sposób nawet żużlowców. No ciężko powiedzieć, żeby się uczyli. Niech oni nabiorą faktycznie pewności na tym motocyklu. Przecież na treningach też można się ścigać w czwórkę. Okej, tak jak mówię, nie wszystko wypracujesz na treningach. Część trzeba y, od, nauczyć się w trakcie zawodów ligowych, ale no według mnie to nie tak powinno wyglądać. Trochę znowu jest to budowanie piramidy od czubka zamiast od, od podstawy. Yy, no ale skończył zawody cało i zdrowo. I, i, tutaj, i tutaj gratulacje, ten cel spełniony yy, i, i to najważniejsze, a pewnie no jest to jakiś znów przyczynek do kolejnej dyskusji na temat stanu polskiego żużla. Cieszymy się, że Polonia Piła wróciła do ligi, tak w ogóle i, i to jest chyba tutaj najważniejsze i mam nadzieję, że w przyszłym sezonie już więcej będzie takich wyników trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt, a mniej takich dwadzieścia cztery sześćdziesiąt sześć jak, jak w Poznaniu. A P S Ż tutaj, no oczywiście przyjechał już praktycznie po pewnego bonusa, mecz wygrał, trzy punkty w takim razie, Rune Holta dziesięć punktów i wszyscy awizowani do biegu, nominowa-, nominowani do tych biegów czternaście piętnaście oddali swoje biegi juniorom i Rune Holta, i Kevin Pfeiffer, trochę słabszy początek, ale pokazał tego swojego Pfeiffera z ostatnich meczów także w, w końcówce. Robert Chmiel też rozkręcał się, rozkręcał i skończył z trójką. Kacper Gomólski, no chyba, nie powiem, że najlepszy mecz w sezonie, ale jeden z lepszych.
Tak pamiętam, że jak przychodził do P S Ż-u, jeszcze tutaj go Adam zaprosił naprawdę żużla i zadzwoniłem, spytałem się, czy celuje w sto dwa punkty w tym, w tym sezonie. No, wiadomo, Rudy sto dwa. Nie no, celował w trochę więcej. sto dwa w domu. Nie wyszło. Na razie jeszcze do tych stu dwóch nie dobił, ale myślę, że do końca sezonu, bo zaraz przecież jeszcze jeden mecz, play-offy. No i widać, że tutaj po tym meczu widać, że jest już na fali, znaczy na fali wznoszącej to przesadziłem, ale idzie ku lepszemu, bo tak ostatnio to tak po ostatnim meczu to tak ciężko mówić tutaj o fali wznoszącej. Raczej pierwsze odbicie się, a oby to poszło dalej w górę. No i Jonas Seifert-Salk troszkę słabiej, sześć punktów z bonusem. No w trzech startach to jeszcze całkiem nieźle wygląda, tyle że tam potem jeszcze było jedno wykluczenie. No ale z wykluczeniami tak to jest, że zakłamają, zakłamują potem obraz tej średniej. Myślę, że nie najgorszy mecz Jonasa, znaczy pewnie punktowo tak, ale postawa na torze taka, taka jakiej się od niego oczekuje. No i Oliwier Buszkiewicz, jedenaście punktów z bonusem. W pięciu startach, nie w czterech, ale nadal, no to jest junior, którego, który nie miał najwyraźniej szans, żeby pojeździć w tym sezonie w Unii Leszno, a robi fantastyczny wynik. Nawet biorąc pod uwagę, że no jedzie, jechał w Polo- z Polonią Piła, ale mimo wszystko no, w biegach nominowanych zgarniał dwójki przeciwko najlepszym zawodnikom Polonii. No to jednak świadczy o tym, że, że w tym chłopaku jest potencjał. Kacper Grzelak dla odmiany trochę słabiej. On teraz pojechał jako gość w ekipie P S G, tu pięć punktów z dwoma bonusami, ale przywiózł trójkę w biegu juniorskim, to, to najważniejsze. No a wiadomo, że Kacpra Grzelaka ocenia się jednak przez pryzmat tych jego startów w Ekstralidze i, no i w zawodach juniorskich tych indywidualnych, czy drużynowych może też. Tak więc tutaj akurat nie ma co, nie ma co tutaj porównywać na zasadzie porównań z drugiej ligi, no bo równie dobrze możemy porównywać Damiana Ratajczaka, który robił przez sezon tyle samo punktów co Buszkiewicz. A czy zrobiłby tyle w Pile? No, nie, mam pewne wątpliwości, no ale tak jak mówię, niech, niech Oliwier dostanie gdzieś szansę wyżej. Może zaraz pierwsza liga dla P S G, tu taką tutaj mamy w Poznaniu nadzieję, więc może by przedłużyć to wypożyczenie jeszcze o rok, a może dostanie szansę w tym, w tym Lesznie. No zobaczymy, jak się ta jego kariera rozwinie. Tyle a propos meczu Piła Poznań i spraw wokoło. Jeszcze jedna drużyna wielkopolska jeździ w, w drugiej lidze żużlowej. Jest to Kolejarz Rawicz. Tym razem pojechali do Rzeszowa z wynikiem na styku z pierwszego meczu czterdzieści sześć czterdzieści dwa dla tych, którzy nie pamiętają, i wybronili tego bonusa na trudnym terenie, ale tym razem już naprawdę nie ironizując, naprawdę trudnym. czterdzieści sześć czterdzieści cztery, ja tu stawiałem jakieś czterdzieści osiem czterdzieści dwa, ale tak jak mówiłem na zapowiedzi, nie wiedziałem, co postawić. I faktycznie mecz był na styku, mecz był bardzo wyrównany, bo spotkały się znów takie dwie <clears throat> troszkę nierówne drużyny z nierównymi zawodnikami. No kolejny słabszy mecz z kolei Pawła Miesiąca. Trzy punkty i dwa bonusy.
Zawodnika, który jeszcze niedawno tam ładnie zaskakiwał nas pozytywnie w Ekstralidze. Edward Krczmarz to był akurat jeden z tych jego bardzo dobrych meczów, których ma w drugiej części sezonu więcej, trzynaście punktów. Dawid Lampart punktów osiem, dziewięć, osiem, trzy, dwa, dwa, siedem, jeden, osiem. Dobrze mówię. Już mi się tutaj te, te cyferki troszkę plączą między mm, przed oczami. osiem punktów Dawida Lamparta, sześć Huberta Łęgowika, czyli tak jak mówię, występy w kratkę. Kevin Welbert, trzy jedynki, dwie trójki. No to taka znowu zmienność, dziewięć punktów w sumie. Timi Salonen, no on tutaj zrobił różnicę jako rezerwa zwykła, jako, um, jako też no, ta rezerwa taktyczna za Szymona Bańdura, siedem plus dwa, a Szymon Bańdur no frycowe. Debiut w lidze z zerem, z wykluczeniem w pierwszym biegu, okej, zdarza się. Yy, wiadomo, że ci polscy juniorzy muszą się jeszcze sporo uczyć, a ci zagraniczni, no jak już zostali gdzieś wypatrzeni, no to znaczy, że coś tam prezentują teoretycznie. Yy, no z Granem trochę nie trafili, ale tutaj o Granie mówiło się, że to ma się rozjeżdżać i nie dali mu tej szansy. Postawili na wynik najpierw na Birkemousa, teraz na, teraz na Salonena i chyba nie żałują w Rzeszowie. A w Rawiczu tym razem postawili na Toma Brennana, który zrobił pięć punktów, i Kacpra Kłosoka, który zrobił punkt jeden. Na wykluczonym Bańdurze, dodajmy. No ale też pojechali seniorzy. I ci seniorzy tak pojechali troszkę, no nie powiem, żeby spełnili oczekiwania, bo Daniel Kaczmarek, okej, dziesięć punktów, dwa bonusy i ta jedna śliwka na koniec, ale tak jak to już parę razy powtarzałem i dwie rzeczy powtarzałem, i że w drugiej lidze bardzo często mamy właśnie takie pojedyncze dziury w bardzo dobrym meczu i to, że ktoś w tym piętnastym, czternastym biegu, te, gdzie są najlepsi zawodnicy, no musi to zero przywieźć. Zwłaszcza w piętnastym jest to bolesne. A i to trafiło akurat na Daniela Kaczmarka tym razem. Damian Dróżdż dla odmiany, tutaj już przeskoczę trochę do niego, bo zrobił dziewięć punktów. Dawno nie widzieliśmy Damiana Dróżdża w takiej formie, ale widać, że dostał, widać, że no musiał się pokazać dobrze na treningu, skoro wskoczył do składu i widać, że spisuje się, że poprawił się na tym treningu faktycznie, skoro był drugim najlepiej punktującym zawodnikiem Kolejarza. Tym razem troszkę zawiedli Australijczycy i Douglas, i Pickering, no przyzwyczaili już nas trochę do tych dwucyfrówek, zwłaszcza Josh Pickering ostatnio. Sam Masters też, a on zrobił tylko cztery punkty i to jest chyba główny winowajca tej porażki Kolejarza Rawicz w, w Rzeszowie. Takie mam tutaj wrażenie, no ale punkt bonusowy wybroniony przez Kolejarza, punkt bonusowy, który daje Rawiczanom prowadzenie przed ostatnią kolejką w tabeli, do której sobie jeszcze przejdziemy, ale mamy do omówienia jeszcze jeden mecz. Mecz, który mnie osobiście mocno zaskoczył, bo tam Lokomotiv Daugavpils wygrał w Jaskółczym Gnieździe z Unią Tarnów pięćdziesiąt dwa do trzydziestu ośmiu, czyli bardzo wysoko wygrał.
No ale co się stało? No tak, nie jechał Tero Aarnio, okej, za niego jeździła Z Z K. Niezły mecz, bardzo dobry mecz Patryka Rolnickiego, niezły Kennetha Hansena, zresztą bardzo podobne myślę, ale tutaj troszkę inaczej zawsze oceniamy zawodników krajowych, U dwadzieścia cztery gdzieś tam, a inaczej tych zagranicznych, którzy mają być dużym wsparciem. Troy Batchelor dla Unii takim nie był. I zupełnie inaczej oceniamy liderów, którzy przywożą, no tak jak Oskar Bober, cztery punkty i bonus w pięciu startach. To jest chyba tutaj taka największa dziura, chociaż trzeba przyznać, Peter Ljung, zwłaszcza pod koniec zawodów z tymi dwiema, z tymi dwoma zerami, no to też zawiódł. Tak jak zawiódł w poprzednim meczu, tak teraz znowu gdzieś mu ta średnia biegowa spada. Piotr Świercz, no miewał już lepsze mecze, zwłaszcza ostatnio, teraz jedynka na Anzviesulisie i zero. No i William Dreyer taki mecz w kratkę, trzy zero, trzy zero, ale to też cały czas junior, zagraniczny, więc powinien prezentować coś więcej. I prezentuje, no umówmy się, no sześć punktów to był do tej pory poziom naprawdę nieosiągalny dla duetu juniorów Unii Tarnów, a co dopiero dla pojedynczego zawodnika. Tak więc tutaj naprawdę gratulacje. No to jest chyba też taka dodatkowa wartość, którą wniósł do zespołu Kenneth Hansen, że że pomógł sprowadzić właśnie Williama Dreyera. Ale starczyło to tylko na trzydzieści osiem punktów. A Lokomotiv Daugavpils nawet ze słabym Kostigowsem, który zrobił sześć punktów, nawet ze słabym Kołodyńskim, który zrobił dwa punkty z bonusem i to tylko w jednym starcie, później dwa zera. Nawet znów ze słabym Anzviesulisem, który zrobił dwa punkty, dwie jedynki dodajmy. I z Kevinem Julem Pedersenem, który znów jeździł w kratkę z tymi dwoma zerami w środku zawodów, to tak pewnie liczyli na coś więcej, ale mieli Adama Ellisa z dziesięć punktów, bonus i taśma w ostatnim biegu. Wiktor Palowara zaczął od zera, a później zrobił serię czterech trójek. I Nick Morris, który zrobił trzynaście punktów i bonus. No i to jest ta różnica. Trzech zawodników, którzy robią trzydzieści pięć punktów. Gdzie cała drużyna Unii zrobiła trzydzieści osiem. No i tak to można jeździć, nie? I w ten sposób Lokomotiv wygrał ten mecz. Ym, I chyba tyle, jeśli chodzi o, o ekipę z Łotwy. Myślę, że tutaj dużo więcej powiemy na temat ym, tego, co się dzieje w tabeli, bo to jest ciekawe. Mamy cztery drużyny, które już wiemy, że będą w playoffach. W tej kolejności, chociaż przyznam, że ja co do tych bonusów nie jestem, nie jestem przekonany, że na pewno tak się to układa. Wziąłem to ze strony, ym, ze strony oficjalnej drugiej ligi żużlowej, y, gdzie muszę zaznaczyć raz jeszcze, cały czas jest błędna liczba małych punktów przy Unii Tarnów, tam jest minus sto sześć, a tu jest minus sto osiem i ta jest właściwą, bo tutaj u mnie się to do zera równa, tak samo ma speedway news kropka p l, gdzie mają kompletnie pomyloną kolejność, ale to już, to już tam jakieś chyba techniczne problemy i to widzę od paru kolejek. Natomiast Kolejarz Rawicz, Kolejarz Opole, P S Ż Poznań, Lokomotiv Daugavpils, czyli faworyci w playoffach, wszyscy z osiemnastoma punktami, przy czym Daugavpils jeden bonus mniej, ale zyskali na remisie z Polonią Piła. Stal Rzeszów w tej chwili na miejscu piątym, Unia Tarnów na szóstym. Może się to zmieni w następnej kolejce, chociaż wątpię, bo Unia przyjeżdża do Poznania.
Lokomotiv Daugavpils pauzuje, ale i tak już nie są w stanie te drużyny z, z południowo-wschodniej Polski awansować przed, przed Łotyszy. No i ta ostatnia kolejka, mecze Rawicza, Opola i Poznania zadecydują o tym, kto awansuje z którego miejsca do fazy play-off. Wydaje się, że najłatwiej ma jednak Kolejarz Rawicz, bo będzie kończył, yy, będzie kończył derbami z Polonią Piła. Do Poznania przyjeżdża Unia Tarnów, a um, Opole pojedzie ze Stalą Rzeszów i ma najtrudniej, tak mi się, tak mi się wydaje, ale też ma bardzo mocny, bardzo mocny mm, skład. Zresztą to sobie za chwilę zobaczymy na podstawie średnich. Oczywiście Francis Gust nie pojechał w tej kolejce, więc nie spadła mu średnia i cały czas jest liderem. Jakub Torsell, jak i reszta Opola też nie jechała, pauzowali, więc nie spadła im średnia. Nick Morris pojechał fantastycznie i awansował na trzecie miejsce. Zawiódł Josh Pickering, to spadł na piąte. Takie są koleje losu. Rune Holta, piękny występ, dziesięć w czterech startach. No i tutaj mam małą taką zagwozdkę, bo jeśli chodzi o samą średnią, tutaj mam, muszę wytłumaczyć między Cyferem a Holtą. Średnia Rune Holt to jest dwa sto piętnaście i trzy jeszcze gdzieś tam na, w czwartym miejscu po przecinku, a u Adriana Cyfera to jest sto czternaście siedem chyba, czyli tysiąc sto czternaście po przecinku. Ty, przepraszam, tysiąc sto czterdzieści siedem po przecinku, o. Tak więc średnią de facto ma niższą, ale ponieważ zaokrąglamy to do tych trzech miejsc po przecinku, no to się spłaszczyło do dwa sto piętnaście i wówczas liczymy te trójki. No i więcej trójek ma Adrian Cyfer niż Rune Holta, dlatego w tym zestawieniu mam go tak, chociaż Excel mi wypluł y, odwrotnie. Ryśka na szóstym miejscu, a Adriana na, na siódmym, co jest faktycznie bliższe tej faktycznej średniej, ale no jednak ja tu przyjąłem taką zasadę. Nie wiem szczerze mówiąc, jak się to rozstrzyga, no ale wydaje mi się, że jeżeli jest założenie do trzeciego miejsca po przecinku, no to nie patrzymy już normalnie to, co dalej, a że Excel to robi, no jest mądrzejsza maszyna od człowieka. No, ja jednak tutaj skorygowałem go do zasad takich, o, takich, że jest remis do trzech miejsc po przecinku i liczymy trójki, których więcej ma Cyfer. No wierzę, że w ostatniej kolejce Rysiek go wyprzedzi jeszcze, no po prostu. Yy, no i jeszcze jest Daniel Kaczmarek dwa zero dziewięćdziesiąt cztery, Sam Masters, któremu mocno spadł, on był czwarty w, przed tą kolejką, teraz jest dziewiąty, dwa zero siedemdziesiąt trzy. Artur Mroczka dwa zero zero, dwa zero zero ma także Kevin Welbert. To jest akurat taka średnia, gdzie raczej nie spodziewajmy się, że są tam jakieś mocne naciągnięcia przy zaokrągleniu. Taka piękna, okrągła średnia. Ale Kevin Welbert ma mniej tych trójek. O jedną, tak dokładnie. Tyle, że Artur Mroczka ma dużo więcej dwójek, więc tutaj musiałby Welbert po prostu jeszcze dwie trójki nadrobić nad Arturem Mroczką. Co nie jest wykluczone, bo tak jak mówiłem, Stal Rzeszów jedzie do Opola, a Polonia Piła do, do Rawicza. A, Zobaczymy, jak się to ułoży. Czy czternastą kolejkę sobie oczywiście również zapowiemy, tak więc zapraszam do oglądania. W czwartek pewnie będę nagrywał, czyli w piątek pewnie Adam wrzuci, czy na piątek Adam wrzuci, może tak powiedzmy. A dzisiaj dziękuję już bardzo serdecznie za uwagę. Wojciech Nowakowski, Sport na Nowo. Zapraszam oczywiście do subskrybowania i dodania dzwoneczka, żebyście nie przegapili tych naszych zapowiedzi i podsumowań na różnych poziomach ligowych. Prawdy żużla. Spróbuję gdzieś tutaj Adama przekonać, żeby o tych juniorach coś, coś pogadać i oczywiście pewnie wtedy trzeba by to stosować to do takiego piątku, kiedy Krzysiek Dziamski będzie mógł, będzie mógł wystąpić w tej Prawdzie Żużla, bo to jest jednak ekspert od, od tych kwestii szkolenia młodzieży. I, I może tak to nazwijmy, bo wpadło mi do głowy coś, co by bardzo źle zabrzmiało, więc może już nie będę pogrążał siebie dalej, a tym bardziej Krzyśka. Tak więc dzięki bardzo serdeczne za uwagę i do zobaczenia w naszych kolejnych filmikach. Cześć!